Z modułem rezerw 24 Easy Audit możesz m.in. sprawdzić rezerwę na naprawy gwarancyjne i reklamacje lub rezerwę na niewykorzystane urlopy. Przed przystąpieniem do pracy z tym modułem przygotuj przynajmniej takie dokumenty księgowo-finansowe jak zestawienie obrotów i sald za okres bieżący i dwa okresy poprzednie. A w przypadku rezerwy na urlopy dodatkowo ustal przeciętną ilość pracowników w testowanym okresie oraz łączną ilość dni niewykorzystanego urlopu. Na kolejno pojawiających się stronach wpisz dane, o które prosi serwis. Będą to m.in. kwoty, zestawienia obrotów i sald. Dane liczbowe najlepiej wpisuj w tysiącach, aby maksymalnie uprościć proces sprawdzania. Taka dokładność w zupełności wystarczy dla tego typu danych księgowych, które opierają się na szacunkach. Kiedy będziesz miał problem z ustaleniem, co wpisać, system podpowie, czego oczekuje. W trakcie uzupełnienia danych odpowiadasz na kilka pytań. Twoja odpowiedź pozwoli nam poprowadzić Cię właściwym torem prosto do rozwiązania. Na końcu uzyskasz wyniki wyliczeń. Będzie to informacja na temat rozsądnej wartości rezerwy. Jeśli sprawdzasz rezerwę wyliczoną przez Ciebie samodzielnie, możesz wykorzystać 24 Easy Audit do oceny istotności ewentualnej różnicy. Jeśli różnica okaże się istotna, system podpowie, gdzie szukać przyczyn. Możesz zachować i wydrukować lub skopiować na dysk wyniki Twojej pracy, a zapisane wyniki obliczeń mogą przydać się w kolejnych okresach.